My będziemy nagrani.
Cholera. Zobacz, a zobacz, jak on udaje, że wszystko G. Jestem, nic się nie stało.
Zaraz znowu będzie.
Nie śpię, zobacz.
O,
Znowu. Jestem. O kurwa.
o, teraz oczy szeroko otwarte.
Ale jaki uśmiech. Jaki uśmiech na twarzy.
Coś mu się śniło chyba.
Patrz znowu. Zajebiście. Kurwa, przebił Dominika. Ale nie,
I już chuj będzie na YouTube.
nie mogę. Ale wiesz, co jest najgorsze, że on nie może pierdolnąć.
<laughs> To <laughs> właśnie czekam na niego, jak jebnie.
W końcu. Ja na to czekam. O kurde, no nie, ale mnie brzuch boli. Pa jebnie, nie. Pa i znowu jest.
Nie.
Jestem.
<laughs> Teraz czytam znowu.
Co?
<laughs>
Ale czemu on spać nie idzie, powiedz mi? Znowu uśmiech, zadowolenie.
No przecież idzie spać, nie widzisz, że chodzi spać? <laughs> Tylko chwilę śpi. <laughs>
Nie wytrzymam.
Dobra, starczy go, nie?
Co?
Starczy go nagrywać. Już.
No nie wiem, że go nagrywałeś.
No nagrywałem.
No przecież nas słychać. Pa, jak się zerwał.
<laughs> O, teraz odpisuję.
<laughs>